Witam Was, bracia i siostry, w Chrystusie Panu. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Maryja, Matka Boża. Módlmy się w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Razem z Maryją, którą Bóg ustanowił Matką, Mistrzynią i Królową Apostołów. Módlmy się za wszystkich chrześcijan, aby każdego dnia pogłębiali swoją relację z Jezusem, naszym Mistrzem. Razem z Maryją, którą Bóg zachował od grzechu pierworodnego, módlmy się za pasterzy kościoła, aby z gorliwością troszczyli się o własne uświęcenie oraz troszczyli się o rozwój wiary. Razem z Maryją, której Bóg od początku zapragnął i przewidział w swoim planie miłości wobec świata, módlmy się za wszystkie poczęte, a jeszcze nienarodzone dzieci, aby od początku cieszyły się uznaniem ich ludzkiej godności i mogły przyjść na świat zgodnie z wolą Bożą. Razem z Maryją która pod krzyżem stała się Matką Ludzkości, módlmy się za powołanych do życia, aby oddając się macierzyńską opiekę Matki Zbawiciela, w Niej samej odnajdywali najwyższy wzór naśladowania Jezusa i służby Bogu i ludziom. Razem z Maryją, która oręduje za nami, Teraz i w godzinę naszej śmierci módlmy się za wszystkich wiernych zmarłych, aby dostąpili miłosierdzia Bożego i na wieki radowali się oglądaniem jej oblicza. Razem z Maryją, która stała się przybytkiem wcielonego Słowa i z której narodził się Chrystus w ludzkim ciele, módlmy się za nas samych aby Niepokalana Matka Kościoła wciąż nas prowadziła i pomagała nam coraz bardziej upodobnić się do Jej Syna, tak, by w nas i przez nas mogło się rozbijać Jej Królestwo. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Błogosławionego dnia. Szczęść Boże.